Są historie, które trzeba opowiedzieć i ludzie, o których nie wolno zapomnieć. Właśnie po to stworzyłem ten kanał. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. A dzisiejszym bohaterem jest Agnieszka Dowbor-Muśnicka.
Urodzona siódmego września tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Lusowie, Agnieszka, nazywana przez bliskich Gusią, była córką generała Józefa Dowbor-Muśnickiego, głównego dowódcy zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Wychowana w duchu patriotyzmu, po wybuchu drugiej wojny światowej nie wahała się ani chwili. Przedostała się do Warszawy i zaangażowała w działalność konspiracyjną w organizacji wojskowej Wilki. Jej odwaga i poświęcenie dla ojczyzny zostały brutalnie przerwane. dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku została aresztowana przez Gestapo i osadzona w warszawskim więzieniu na Pawiaku. Mimo tortur do końca pozostała niezłomna. dwudziestego lub dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w wieku niespełna dwudziestu jeden lat została rozstrzelana przez Niemców w Palmirach w ramach akcji eksterminacyjnej wymierzonej w polską inteligencję. Jej śmierć to symbol losu pokolenia, które bez wahania oddało życie za Polskę. Tragizm tej historii dopełnia fakt, że jej starsza siostra, pilot Janina Lewandowska, dwa miesiące wcześniej, jako jedyna kobieta wśród uwięzionych polskich oficerów, została zamordowana przez Sowietów w Katyniu. Dwie córki wielkiego generała, dwie bohaterki, zginęły z rąk dwóch okupantów. Ich historia to bolesne świadectwo ceny, jaką to pokolenie zapłaciło za walkę o wolność.